Cześć wszystkim. Jak się macie, macie, macie? Mam dziś wielką wiadomość do przekazania. W końcu jadę do Polski. Yes, yes, yes. Za kilka dni po raz pierwszy pojadę do Polski i będę mieszkać w Gdańsku, w Gdańsku, w Gdańsku. Jestem bardzo, bardzo, bardzo podekscytowana. To zabawne, bo kiedy zaczynałam ten kanał, nagrałam film po polsku, tak po prostu dla zabawy. A okazało się, że to był najpopularniejszy film na moim kanale. Myślę, że większość moich obserwatorów pochodzi z Polski, więc nie zdając sobie z tego sprawę, uczyłam się trochę polskiego, trochę polskiego. I teraz potrafię czytać i rozumieć niektóre słowa, co jest naprawdę super, super, super. Chciałam więc zapytać, czy możecie Dziś jakieś miejsca do odwiedzenia, restauracje albo nawet polskie jedzenie, które mogę znaleźć w supermarketach. Chcę spróbować pierogów. Oczywiście, ale niewiele wiem o polskiej kuchni, więc będę bardzo szczęśliwa, jeśli mi w tym pomożecie. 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 Sprawdziłam pogodę i ma być bardzo ładnie i ciepło. Co mnie cieszy, bo w tym roku nie miałam jeszcze prawdziwego lata z plażą i słońcem, więc to naprawdę idealnie, idealnie, idealnie. Interesuję się też historią, więc myślę, że będzie to dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie.
Postaram się nagrać tyle, ile będę mogła. Może zrobię film ASMR. ASMR. Lecę Ryanairem, więc nie mogę zabrać zbyt wielu rzeczy do torby. Ale jeśli znajdę coś fajnego, po prostu wyślę to do domu. Mam nadzieję, że macie miłe lato. I jestem bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna za społeczność, która mamy tutaj na YouTube. YouTube. Wszyscy jesteście zawsze tacy mili i uprzejmi i to sprawia, że jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. Trzymajcie się. Pa. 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 Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.